Dzień dobry, tutaj kaman237 i glowal2. Niestety nie ma dzisiaj z nami Marcina.
No cześć. Zabrały go kapłani, porwali kapłani.
Tak, bardzo płakaliśmy, nam się udało uciec. No. I tak. Trochę czasu minęło, Mateusz się sporo nudził. <laughs> Widać to po wózkach rozrzuconych wszędzie. Tam dalej jest więcej. Tam dalej jest więcej, uwierzcie.
<laughs>
Chodź tutaj.
No jestem.
I zaczynamy rozdział czwarty pod tytułem Enklawa.
Dobra.
Patrzę na czas, dobra.
Idziemy tędy?
Idziemy tędy, tak. Do kuźni zamknięte, dobra, to idziemy tędy. Jest tu dźwignia.
Tu jest dźwignia.
Stworzeni, by władać.
To ja mogę przeczytać? Enklawa nigdy nie zdradza, Cube przetrwa. O, czekaj, tu jest jakieś... Aha, to tu jest takie... Aha, tu jest takie w koło. Tunel serwisowy, chyba tutaj, wiesz? Tu.
No.
Ty, o, czekaj, to są piece jakieś.
Zrobimy tak.
Może coś jest. Nie ma nic.
Trzecie piętro.
Czytasz?
Notka Gustawa, tak. Wszystkie piętra są pozamykane, poza tym i piwnicą. Jeśli otworzysz drzwi od drugiej strony, to tunel może służyć ci za skrót do całości budynku.
To co? Idziemy tutaj, nie?
Jakie drzwi od drugiej strony ja mam otworzyć?
Nie wiem. Czekaj, to ja zejdę na dół. Ty, bo tu są piętra. O, tu są drzwi jakieś. Auć. Tu są drzwi. Czekaj, zejdę niżej.
Drugie piętro.
Tu też są drzwi. Tu jest elektrownia.
To są drewniane. Uwaga, strumienie lawy.
Uwaga na strumienie. Wow, ale tu ciemno jakoś.
Lawa oświeca ładnie.
Czy ja mam takiego buga, że tak jakbym miał rękę taką ten. To...
Czarno? Tak, właśnie nagrywam to na 1.8.
A...
Mam nadzieję, że nie będzie z powodu tego jakichś strasznych błędów. Dobra.
O, tu mi się drzwi otworzyły.
A tam jakieś pistony.
O, szyb windy, tu znalazłem coś.
Ogólnie.
Gdzie ty jesteś?
Ha.
O, lawa. Tu pistony. Czekaj, czekaj, czekaj. Zaraz ci pokażę gdzie. Chodź, chodź tu. Z drugiej strony lawy, co by później.
Gdzie jesteś?
Chodź tu.
No nie sensu, myślałem, że piasek.
O, tędy chodź. Szyb windy, tu jest jakiś coś. I tutaj dalej jest jakieś... Nie ma nic. O, tu jest przejście. Idziesz?
Ja też znalazłem jakieś przejście.
Tak?
Coś się otworzyło.
A to chodź może tędy.
O, tu się chyba otworzyło.
Może tu się coś... No, może... Ale jakoś takie...
Ja coś stąd mniej więcej słyszałem.
Dziwne światła. Dobra.
Mhm.
Plac budowy, ostrożnie. Dawna notka, który to był taki cwany i poumieszczał drabiny na glowstone. Zabije drania. Tu jest jakaś drabina. Jakiś parkour.
Mhm.
A to jakieś dziwne to oświetlenie.
Czekaj, dziwi mnie to światło właśnie, tak, strasznie mnie dziwi.
No.
Wideo setting.
Łauć. Spadłem.
Ha.
Ej, może nagramy to kiedyś.
<laughs> Zwiększyłem jasność na maksymalną, ale to i tak niewiele daje.
Nie, nie. Myślę, że...
Światło jest naprawdę bardzo dziwne.
Chodź, może przerwiemy to i jakieś krótkie cięcie i wrócimy, co?
Tak, z wersją 1.7.
Tak, dobra. No to do zobaczyska.
No to do zobaczenia za chwilę dla was. Dla nas jakieś 5 minut. Na razie. Wróciliśmy po cięciu, mamy już wersję 1.7. Widać teraz. No, mam wersję 1.7.
1, 7. I chyba według mnie powinniśmy iść po tych drabinkach. No to idę pierwszy.
Według mnie także.
Chyba tutaj. Tak.
Sprint? On nie działa.
<laughs> To dobrze, chociaż przechodzimy mapkę tak, jak powinno być normalnie.
A po co bym wcześniej miał używać sprintu? No bez przesady. Skoki są tak zaplanowane, że bez problemu powinno się zrobić bez takich rzeczy.
Chociaż wiesz, niektóre skoki były trudne. A tu gdzie teraz?
O, tu masz dwie drabinki i tam musisz na dół zeskoczyć.
Tam chyba, nie?
Tam na dole masz niżej taką jeszcze jedną.
Tu są drzwi. Metal.
To co, idziemy dalej.
I tu jest balkon, ale tam nie doskoczę. Schodzimy w dół? Nie, tu stąd przyszliśmy przecież tam na dole. Może na drugie trzeba przeskoczyć.
Z drugiej strony się da właśnie.
A może tam jeszcze? Nie, no nie wiem sam już gdzie.
Au, zwaliłeś mnie na dół.
Oj, przepraszam cię bardzo.
Gdzie to było?
Wybaczysz mi?
Tu?
Nie, tutaj? Nie, z drugiej strony chyba.
Nie, dobrze idę.
Ale to z drugiej strony jest coś innego. A tam tabliczki przeczytaliśmy? Ej, a tu była dźwignia i pochodnia.
A gdzie?
Tutaj, na dole, tu z tej strony. A stąd wyszliśmy chyba, mi się wydaje. Nie, nie wyszliśmy stąd. Dobra, ryzyk fizyk, najwyżej spadnę.
Powiem ci, że znalazłem inną drabinę.
Ty, to poczekaj, idę do ciebie.
Aha, dobra, nie ma po co tam iść.
Ała, spadłem.
Nie ma po co tam iść, bo tam jest zatkane złotem. Z góry.
Ty, ale tu jest, zobacz, tu na górze. Tam, co ten piasek jest. Czekaj, zaraz zejdę na dół.
No i te drabiny są tylko tak właśnie, żeby odwrócić naszą uwagę.
Plac budowy, ostrożnie. Dawna notatka, no to czytałem już. I tam mówię, za tym piachem jest...
Ojej, nie, to drabina. Tu najpierw.
Auć, spadłem.
<laughs> Nie mogę wejść po drabinie, no co ty.
Mi się wydaje, że musimy przeskoczyć na ten drugi balkon chyba. Albo jakoś dźwignię jakąś znaleźć czy coś.
Właśnie się to rozglądam, ale nie widzę nic takiego.
Ale może w środku tam ominęliśmy jakąś dźwignię.
Być może. Tam jest dźwignia, dobra, znalazłem jakąś dźwignię za nami.
Wow, spadłem.
Ale tam nie doskoczę, nie ma szans. Tak jak myślałem, nie doskoczę tam.
To tam jest, nie? Ze sprintem. <laughs>
<laughs> Tak, na 1.8 prawdopodobnie bym tak zrobił. Chociaż, nie wiem, czy bym nie pomyślał, że właśnie to może być niezgodne z założeniami mapy. Że my tam się musimy dostać w inny sposób, czy coś. W tym stylu.
Nie. Tak nie doskoczę tak jak chciałem.
Tam się chyba nie da doskoczyć. A gdzie ty jesteś? A, też spadłeś.
No.
Na razie widzę tylko chyba w takim razie jedną drogę.
Ty! Chyba ogarnąłem coś.
Co? Co tam masz? Notkę jakoś?
Nie, przejście chyba.
Aha, to wracam do ciebie. Już jestem.
Jest. I tu jest drabina. Tylko tu... Nie, nie tędy.
A ja idę na tą drabinę. Au. No kurde. Ech. Mój skill nie pozwala mi tam wskoczyć.
A gdzie ty chcesz iść?
Na tą drabinę.
A tam jest piecyk, jakiś redstone, jak widzę przez okno.
Ja się w ogóle prześliznąłem po tej drabinie w tej chwili.
No. No dawaj, ja się popatrzę. Że też nie nagrywam, by było się z czego pośmiać.
<laughs> Już i tak widzowie będą mieli wystarczającą pompę.
O. <laughs>
Z tego, co my teraz robimy.
Ej, a jak ja tu przyszedłem?
Ech.
A, tędy.
<laughs>
Ej, no spadłem, ludzie. O tu.
Stąd się da.
A gdzie ty chcesz wejść?
A. Nie wiem, tam jest jakaś drabina.
No to czekaj, ja spróbuję może.
A w ogóle zobaczę, czy ona się na coś przyda.
No mi się wydaje, że na nic. Ona chyba tylko na wylądowanie, wiesz? To chodź za mną.
A tłok przełożyłeś tutaj? To był tłok do przełożenia.
Nie, chodź za mną. Ja ci pokażę. Tędy. Nie, nie tędy, o tędy.
Ten tłok chyba przełożyłeś już, nie?
No tak, a to tu się otwierało.
Jest jaki przycisk?
Chodź, chodź za mną. A to już nie, to już się poruszyło. Chodź za mną, patrz, tu jestem. Tam już nic nie poruszę, bo ustawiłem. A ten nie działa, nie wiem czemu. Ale chodź, idziemy tam. Chodź za mną. Tędy.
Mhm.
Tu. Tu, o tędy.
Aha, dobra.
Tu. I jesteśmy. No, dawaj. O, ale żeś zlamił.
To wszystko przez ciebie.
No dawaj, jeszcze raz. No, brawo. No i obstawiam, żeby zejść tu drabinką na dół. Tu są drzwi.
Czy my tam nie byliśmy? Byliśmy tu, ale fajnie.
Nie byliśmy tu.
O, slime!
Gdzie?
Tu, slime.
Gdzieś spadłeś na dół?
O. Nie, na murku stoję.
A, tu. Gdzie tego slime'a widzisz?
Dobra, tu chyba tyle tych wózków być nie powinno. I chyba wiem, czy ktoś się tutaj bawi ostatnio. O, tam jest dźwignia.
Też mi się tak wydaje, że tu... A nie!
Tunel serwisowy.
A może to specjalnie tak jest.
Elektrownia, uwaga na strumienie lawy. Aha, czyli przeszliśmy właściwie tyle, że mamy tu otwarte.
A ty, a może tu ty, bo jeszcze na górę były wejścia.
Ajaj, nacisnąłem F, aby zmienić mgłę, nie wiem po co. Dobra, nie będzie normal właściwie. Na górę też były wejścia, wiem, ale...
To znaczy, wiesz, ja jestem na górze, jak coś to się tam rozejrzy.
Ja patrzę na dole, co się dzieje ogólnie.
O, mam piąte piętro jakieś.
Przechodzę tym tunelem serwisowym i patrzę, co tu się dzieje. Tu widzę dwa przyciski. Nie dają one zupełnie nic. Jesteśmy wybrani, by władać. Aha.
O.
Jestem w biurze ochrony.
A gdzie ty wszedłeś?
Nie wiem, przez jakieś drzwi.
A, idę do ciebie. Kieł przetrwa, jesteśmy wybrani.
Dostęp do pokoju z dźwigniami.
O.
Otworzyłem nam dostęp do pokoju z dźwigniami.
Jestem za tobą.
Prezentacja.
O.
O, Coco Beans.
Ty, spadają. A tam na dole się zamyka, ej, ludzie. Tam spada. Zobacz. Widzisz?
No chyba musimy tu skoczyć.
To czekaj.
Dobra, jakby co, ja już jestem na dole. I jesteśmy...
Co?
Aha, dobra. Nic na tym nie zyskujemy. Ile przechodzimy. W ten sposób.
Auć. Aha.
Winda. Pokój z dźwigniami. Gdzie był pokój z dźwigniami?
A, bo może oni tutaj dawali żarcie tym niewolnikom. Tędy. Wiesz, rzucali jednego koko.
Aha. Może.
O, drugie piętro. Dobrze, idziemy. Ty, bo ty, coś tu wybuchnie.
<laughs> Ja szukam pokoju z dźwigniami, gdziekolwiek to jest.
O, tu jest, ty... Ej, filtr wody tu jest, ominąłeś pokój, wyjdź. Chodź, tu.
A, aha, rzeczywiście.
Tutaj. Płytki. Czekaj, tu są piecyki. Czego nic nie zostawiałem w tych piecykach?
Tak. Też masz wrażenie, że powinno coś być? Au, mikrofony poruszyłem.
Nie, nie powinno, ale ten nic nie dawał autor tej mapy.
No właśnie nie mówił, żeby cokolwiek zbierać.
Ty, i teraz musimy wyjść wyżej jakoś, nie?
Ha, na trzecim piętrze też powinny być drzwi, bo za trzeciego piętra nie otworzyliśmy. Chyba. Zaraz pójdę zobaczę na trzecie piętro.
A chodź, tu są jakieś winda.
Czekaj, pójdę zerknę na trzecie piętro, czy są otwarte drzwi? Są otwarte. A jeszcze jest czwarte wyżej.
No.
Spójrz. Czwarte piętro.
A może ty, powinniśmy tu wejść jakoś. A nie, stąd wyszliśmy.
Piąte piętro.
No ja tu byłem przed chwilą nic fajnego.
I z tyłu jest wejście dalej. Szóste piętro. I tyle, tak.
Ej, dobra, chodź, może wyjdziemy do tych terenów, może tam coś jest. Wyjdziemy z tego całego.
Ciekawa mapa, bardzo fajna, naprawdę mi się podoba.
Wow. Fajna, no. A spójrz na górę, wyjdź do tego całego głównego pomieszczenia. Tu, co otworzyliśmy, drugie piętro. O, minąłeś. O, tu chodź.
No.
No i gdzie ty jesteś? Aha, tu.
No wyjdź tu i chodź do mnie i spójrz w górę. No chodź, cofnij się. Do mnie powiedziałem, a nie do przodu. Spójrz w górę.
No, szóste piętro na górze.
Faza, co?
Fajnie, biuro ochrony. Otworzyłem dostęp do... A, tu są drzwi.
O, dzień dobry.
Wieżyczki zepsute. Szyb windy. Otworzyłem drzwi do szyby windy.
O, otwarte, chodź. Tutaj jest szyb windy.
Wiem, wiem.
Ale tu redstone'ów jest. Chyba ta winda się zacięła. Góra, dół.
Seriously?
Chodź, wychodzimy na górę. Tu jest wyjście. Ej, fajna ta winda. Już mi się podoba. Przyciski nie działają. Ty, fajnie.
<laughs> Ja bym na to nie wpadł, że...
O, tu jest piętro. O, otworzyłem drzwi.
Jesteśmy na piętrze serwisowy.
A, tam była płytka. <laughs> No ty, tam są drzwi. A.
Otworzyłem drzwi na czwarte piętro.
Chodź, chodź tam, tam są drzwi z drugiej strony.
I tam są drugie drzwi, tak?
Tak. Czekaj.
Apartament Cairn.
Cairna?
Cairn?
Coś takiego. Wow, a może jest jakieś tajne